Jestem pewien, że tu przybiegną. He? Kazałem wam morfować się w overlordy. Czy wy mnie słuchacie? I czemu nie? O, świetnie. Tego się nie spodziewałem. Mhm, świetnie. Świetnie. Cholerne kraksy. No stójcie w jednym miejscu, dajcie się zabić. A więc jednak nie przybiegły tutaj. Tędy. Hatchery. A? A, upgrade się zrobił. Jak tam arbiter? Pół godziny później on się dalej robi. Ale co? Ale co? Zastanawiam się, czy jeszcze tutaj się nie rozbudować. A właśnie, potrzebuję czegoś takiego ładnego, co się nazywa Queen's Nest. A, pff. E? Wydawało mi się, że go tam wysyłałem. Ale skoro nie. Czekajcie, oni tu jeszcze coś mają. Nie, po prostu creep tak wolno schodzi. Only a child, reckless and but to the moment, yeah. Dobra, asymilator. Asymilator, tak zwany. Arbiter już jest. To przydało. No właśnie się robi. Nawet zapomniałem, że go robię. Świetnie, tylko teraz dla odmiany nie mogę ulepszyć moich jednostek latających. Czemu? Bo mi Łajzy zniszczyły fleet Bacona. You don't believe. Jak dobrze pójdzie, niedługo będę w stanie nagrać, zagrajmy w StarCraft dwa, ale nie obiecuję. Nie jestem w stanie obiecać, aczkolwiek po prostu wymieniam niedługo parę podzespołów w moim komputerze, więc jest dosyć spora szansa.
Bo o ile teraz moje podzespoły nie nadają się wręcz do grania, nie oszukujmy się, są trochę wiekowe. Stwierdzenie, że nie są, byłoby dosyć mocnym kłamstwem. Aha, świetnie. Dobra. No to co panowie, zaczynamy. Me gusta la gasolina. Parę probek. Paręnaście probek. Parę dziesiąt probek. No jeszcze się... No chyba już ginie całkiem. Swoją drogą, mówiłem, że będę robił działka? Ała! No szkoda. Nie chciałem tego robić tak wcześnie, ale cóż. Dobra, chodźcie tu. Aż cofnę tego arbitra. Ten recall miał być zostawiony na ich bazę. A, szlak. No niech zgadnę. Ensner. Hmm, skąd ja to wiedziałem? Kurde, ten komp się robi zbyt przewidywalny po tak długim czasie grania. Co poradzę. Jak tam skauty trochę wolno. W sumie tyle ile ich tu jest. O, świetnie, zaraz będę miał więcej minerałów niż gazu. E, odwrotnie, więcej gazu niż minerałów. Boże, co ja dzisiaj plotę? Masakryczne bzdury. Kraksy. Ja rozumiem, że buduję sporo działek, ale no bez przesady. Gaz się wydobywa ileś tam razy wolniej. Powiem tak, w tym momencie byłbym w stanie spokojnie już wprowadzić Artanisa i Zeratula do świątyni i ich spokojnie zabezpieczyć. Jestem po prostu na tyle uparty, że chcę zabić Zergi, zanim to zrobię. I wtedy po prostu na ostatnie piętnaście minut będę mógł sobie dosłownie iść na kawkę. Albo na kewkę, jak to woli.
Najbardziej mnie boi tu to, że tutaj nie mam gdzie postawić w ogóle działek. Więc będę musiał jakoś to tutaj zrobić. No świetnie, spójrzcie na ilość minerałów, którą mam. A ilość gazu. Ja rozumiem, działka. A zastanawiam się ktoś, po co mi te działka? No to odpowiedź. A tylko spróbuję tu wylądować. Mędy. He, będą lądować tutaj. No. Na wszelki wypadek podeślę już tam paru skautów. Bo znając te mędy, to zaraz jeszcze guardiany przylecą. A cóż. Jednego jestem pewien, stać mnie na wszystko odnośnie gazu. Także chyba wiem, co zaraz zrobię. Masę guardianów. Dosłownie. Guardiany. W dużych, ale to dużych ilościach. No świetnie. Wiecie, gdzie iść. A jeśli nie, to spójrzcie tutaj i spójrzcie. No świetnie. Widzę, gdzie jest ich baza. Super. Subcio! Wy też wiecie, gdzie iść. Wy też wiecie, gdzie pracować. Tutaj pracują sobie spokojnie. Dobra, nieźle. Grupki probek idą. Gdzie są moje skauty? Tu są moje skauty. Jak tam upgrade? Dwa, trzy. A, pff, to jeszcze jeden do armora i będzie ok. Tak, to niedługo będzie dosyć spora grupka guardianów. Ja nie żartuję. A. Dlatego dla świętego spokoju jeszcze dorobię sobie po trzy probki do gazu. No. Hmm, spoko. Skauty się robią i czemu nie? Kiedy upgrade? Już.
Mówimy tak, wygląda to z mojej perspektywy tak. Mam dużo gazu, z którym nie mam absolutnie co robić. Mam też mutaliski, które można za drobną opłatą w gazie zamienić na guardiany, które są bardzo dobrą jednostką przeciwnaziemną. W dodatku mam skauty, które same w sobie są jednostką przeciwpowietrzną. Hmm. Naprawdę cięż-, ciężko się zdecydować, co nie? Spójrzcie tutaj. Nieprzerwany ciąg. Teraz chyba jeszcze będę mógł... Ha? Ale co mu kazałem robić? Dziwne. Nie przypominam sobie. Jeszcze jeden Stargate by się przydał w sumie. Tak samo jak jeszcze parę overlordów. A skoro już o overlordach mowa. No. Czekałem na to. Ocali ze wszystkimi ulepszeniami do armora, świetnie. O, miałem za dużo gazu? Miałem za dużo gazu? Nie wiem, o co chodzi. Jakie za dużo gazu? A. Co ty tu robisz? Załatw mnie stąd. Aha. Wow, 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 wow! Załatw mnie stąd. Tak, Artanis ze wszystkimi upgrade'ami do ataku zadaje sześćdziesiąt dwa obrażeń. Nie, a pan tu czego? Nie dam się. Co masz na myśli mówiąc ultraliski? Kurwa. No świetnie. Tak. Ach, ta sztuczna inteligencja lurkerów. No świetnie. Niże. Dogoń go, dogoń. Zabij. O, Ultralisk był w środku. Jak mi przykro. Tak, moi drodzy, tak mniej więcej będzie wyglądała moja armia. Dosyć spore ilości guardianów i podobnej ilości scoutów. Co ja się będę? Jeszcze upgrade by wypadało podasować. Do armora. O, świetnie. Super. Nie za dużo was to? Kurwa, jak Boga kocham.
Aha, to z tej bazy by było na tyle. Na szczęście nie musi ona przeżyć. To przynajmniej arbitra cofnę gdzieś. Kolejne guardiany. Jak tam skauty? Scout, scout. Nie, ale ta nic! Aż tak to się nie pchaj. Tutaj cofnij. O, bo nic się nie stanie, jak mi jedną bazę zniszczą, tylko będę musiał trochę pylonów dobudować. Trochę. <laughs> Trochę. Gdzie jest Zeratul tak swoją drogą? Tu jest Artanis, a Zeratul? E? Kurde, gdzie ja posiałem Zeratula? A, okej. Mam tylko szczerą nadzieję, że nie posieję go w ferworze bitwy. Gdzieś. Mhm, świetnie. Co tam, Kryza? Och, to straszne, jeszcze plagą mnie poszczuli. Chyba się przejąłem. No, zgadnijcie. Czekajcie. To będzie moja grupa kontrolna numer jeden. O, nie za dużo tego? Cie, to jest grupa kontrolna numer jeden. To jest grupa kontrolna numer dwa. The twilight of my life. Dobra. I to jest moja grupa kontrolna numer trzy. Sprzedane. To jest moja grupa kontrolna numer cztery. Hmm. Hmm. Tak, jednostki zergów też mogą zostać ukryte przez arbitra. Cieszy. Naprawdę cieszy. Safe. Further away.